Panie trenerze, dziewiąte miejsce po, po rundzie zasadniczej. Chyba to najbardziej pechowe, bo to tak jak na igrzyskach to czwarte miejsce tuż poza podium najbardziej boli. Faktycznie takie, takie odczucia w pańskim sercu się znajdują?
No jeżeli popatrzymy na reorganizację rozgrywek i na to, że jest podział na grupy, no to tak to można właśnie ocenić i odbierać, że jest to takie pechowe miejsce, no bo ono tak naprawdę nie pozwala nam zrealizować celu, jakim było to, żeby się dostać do tej pierwszej ósemki. To w perspektywie tutaj tego podziału na dwie grupy. Natomiast jeżeli popatrzymy na zakończenie tego sezonu zasadniczego, to myślę, że dziewiąte miejsce jest miejscem dobrym. Jeżeli zespół miał cel utrzymać się w Ekstraklasie i zrobić to spokojnie, no to dziewiąte miejsce jest takim miejscem, które, te, które gwarantuje ten spokój. Natomiast no oczywiście teraz jest reorganizacja tych rozgrywek, jest podział na grupy. My znajdujemy się nie w grupie mistrzowskiej, tylko w tej grupie, która walczy o utrzymanie. Jesteśmy liderem tej grupy. No i ja chcę szukać samych pozytywów, nie chcę jak gdyby negatywnie na to patrzeć, bo też uważam, że nie ma aż tak wielu podstaw, żeby na to negatywnie patrzeć i negatywnie to oceniać, więc chcę, byśmy tym liderem tej grupy drugiej pozostali i żebyśmy tego dziewiątego miejsca bronili i żeby ten cały sezon właśnie na tym miejscu dziewiątym zakończyć, bo to jest miejsce, które też daje spokojne utrzymanie i będzie można wtedy powiedzieć, a bardzo bym chciał móc tak powiedzieć, że ten sezon jest sezonem dobrym i sezonem, w którym żeśmy w pełni zrealizowali nasz cel, jakim było od samego początku spokojne utrzymanie się w Ekstraklasie.
No właśnie, trener wspomniał o tym, ale tak naprawdę to po tym, po tej porażce w Kielcach przy Kałuży trochę taki smutek zapanował, ale zapominamy chyba o tym, że Cracovia to tak z jednej strony Beniaminek, który spisywał się bardzo dobrze w tym sezonie, tym bardziej, że przed rozpoczęciem rozgrywek wcale takich optymistycznych prognoz ze strony mediów, tych, tych wszystkich znawców futbolu na temat naszego klubu nie było zbyt wiele. Już w trakcie sezonu dużo się mówiło o, o Cracovii, że gra świetną piłkę, że gra taki futbol niepolski. No, przykład chociażby tej wypowiedzi z konferencji prasowej trenera Paczety, trenera Korony Kielce, który naprawdę rozpływ, rozpływ, rozpływał się, przepraszam, wręcz nad, nad Cracovią, więc chyba faktycznie nie jest wcale aż tak źle, jakby tutaj można było przypuszczać.
No ja absolutnie nie uważam, że jest źle. Oczywiście wiem, że są tacy ludzie, którzy krytykują ten stan obecny, którzy są niezadowoleni, ale ja zawsze powtarzam, że warto byłoby się zastanowić właśnie nad tym, co było wcześniej i to jest jak gdyby taka propozycja dla ludzi, którzy mają krótką pamięć.
Apetyt rośnie w miarę jedzenia. Oczywiście myśmy swoją dobrą postawą w Ekstraklasie, dobrymi meczami wzbudzali nadzieję, wzbudzali apetyty i to jest to coś, o co mi cały czas chodzi, bo nasi kibice zasługują na to, żeby patrzeć w górę tabeli, a nie martwić się o to, czy Cracovia będzie miała spokojny sezon, czy znowu ten sezon będzie nerwowy. No jeżeli popatrzymy na tabelę, to tam różnica jest jednego punktu, żeby się znaleźć w tej pierwszej ósemce. I tutaj należałoby ocenić nas przez pryzmat całokształtu. No to, że myśmy przegrali tą pierwszą ósemkę, to nie wynika z tego, że przegraliśmy mecz w Kielcach. Myśmy po prostu za słabo punktowali teraz w tej rundzie rewanżowej. I takie mecze jak z Podbeskidziem, z Widzewem, które można było wygrać, myśmy remisowali. Mecze, w których mieliśmy ogromne szanse na to, żeby otworzyć wynik spotkania, jak z Zawiszą czy ze Śląskiem Wrocław. No tak się nie działo w tych meczach, marnowaliśmy naprawdę bardzo dogodne sytuacje i to summa summarum daje to, że teraz brakuje tego jednego punktu, ale całokształt jest jak najbardziej pozytywny. Cracovia ze znaczną różnicą w porównaniu z tym, co było w poprzednich sezonach, radzi sobie w Ekstraklasie. Ma wypracowany swój styl gry. To jest dobry prognostyk na przyszłość. Drużyna dobrze reprezentuje nasze barwy klubowe, piłkarze są dobrze oceniani w Polsce. No to, że nie udało się zrobić tego ósmego miejsca, to to jest sport. Ja myślę, że każdy wierny kibic Cracovii będzie się cieszył, jeżeli my w Ekstraklasie spokojnie się utrzymamy, jeżeli obronimy to dziewiąte miejsce, to myślę, że każdy kibic popatrzy na to wszystko ze zrozumieniem i będzie się cieszył, że to był pierwszy sezon po paru latach, gdzie Cracovia znalazła się zdecydowanie wyżej niż znajdowała się wcześniej. Myślę, że drużyna zasługuje na to, żeby w nią wierzyć, bo w niejednym meczu pokazała, że po prostu jest zespołem, który wie, co na boisku robić. Natomiast to, że nie udało się tego cząstkowego celu zrealizować, jakim był awans do tej pierwszej ósemki, no to tak jak powiedziałem wcześniej, to to jest sport.
Panie trenerze, wspomniał pan o tym, że słabo punktowaliśmy w rundzie wiosennej, no ale przyczyny gdzieś leżały. Mam, ja, ja myślę, moim zdaniem, że w brakach kadrowych nie było Dawida Nowaka. Sporo czasu nie mógł pan korzystać z Saidiego. Brakowało również Marcina Budzińskiego, czyli tych zawodników, którzy, tak mówiąc kolokwialnie trochę i tak upraszczając na pewno, robili tą grę w pierwszej rundzie, bo chociażby potem jak byli wybierani do jedenastek kolejek w Kanale Plus. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że Pogoń Szczecin, nie wiem, nie ma Dawida Nowaka, Dawida Robaka przez jakiś czas, Lech Poznań Marcina Robaka nie ma Pogoń Szczecin.
Od, od wyobraźmy sobie.
Wyobraźmy sobie, że Pogoń Szczecin nie ma Marcina Robaka, że Lech Poznań nie ma Łukasza Teodorczyka. Na pewno ta gra tych zespołów też byłaby nie taka, nie taka owocna w punkty.
Nie wiem, co by było w innych zespołach, gdyby z nich zabrano kilku zawodników podstawowych, natomiast wiem, że na pewno jeżeli zabiera się ważne ogniwa, Kosanowicz, Nowak, Sajdi czy Budzik, to były bardzo ważne ogniwa w naszym zespole, jeżeli popatrzymy na tą rundę jesienną. Jeżeli się zabierze takie ogniwa, to to ma wpływ na poziom gry zespołu, każdego zespołu, nie tylko Cracovii. Natomiast ja nigdy nie chciałem tutaj jak gdyby używać tego jako argumentu, bo nie chcę się tak w prosty sposób tłumaczyć z tego, że nie wszystkie mecze stały na takim poziomie, jak każdy by chciał, żeby stały, że nie każdy mecz kończył się naszym zwycięstwem. Natomiast trzeba jedną rzecz zaznaczyć, że niewątpliwie gdyby ci zawodnicy z nami grali, to ja nie wiem, co by było, bo to jest teraz gdybanie. Natomiast jedną rzecz wiem na pewno, że byłoby nam zdecydowanie łatwiej z tymi piłkarzami. Tak, musieliśmy sobie radzić bez nich i uważam, że radziliśmy sobie całkiem dobrze, bo ja cały czas będę powtarzał, że absolutnie nie rozpatruję tego, że myśmy nie awansowali do pierwszej ósemki w kategoriach klęski, czy naszej porażki, czy tego, że zespół się nie sprawdził, bo uważam, że my cały czas gramy na tym samym, bardzo zbliżonym do siebie poziomie, czy był Kosanowicz, czy Budziński, Sajdi i Nowak, czy ich nie ma. My cały czas gramy na bardzo zbliżonym do siebie poziomie. Oczywiście jedne mecze są lepsze, drugie są słabsze, czasami się wykorzystuje swoje szanse, czasami się je marnuje. Los z reguły to wszystko bilansuje do zera, ale gdyby tak faktycznie było źle, jak niektórzy próbują to oceniać, to przecież my byśmy do samego końca nie mieli szansy na tą pierwszą ósemkę. Bylibyśmy gdzieś tam na miejscu dziesiątym, jedenastym, już z tak dużą stratą do tej ósemki, że nie byłoby w ogóle szans o niej w ogóle pomyśleć czy pomarzyć. Natomiast Cracovia cały czas gdzieś tam balansowała na tej granicy i to jak gdyby pokazuje, że chłopaki sobie naprawdę dzielnie radzili. Trzeba pamiętać, że my jesteśmy beniaminkiem, jesteśmy zespołem, który praktycznie w niezmienionym składzie, bo te zmiany były kosmetyczne, awansując z pierwszej ligi do Ekstraklasy, cały czas tym składem gra i to uważam za nasze zwycięstwo, bo ten zespół się zgrywa, ten zespół dojrzewa, ten zespół potrzebuje być może takich właśnie wyzwań, które nie do końca są zrealizowane, bo to też jest to coś, co prowadzi do tego, że drużyna staje się coraz bardziej doświadczona. Teraz jesteśmy w tej drugiej grupie i trzeba w tej drugiej grupie dalej kontynuować dobrą grę. Myślę, że będzie nam na pewno łatwiej, bo wraca Dawid Nowak, wrócił już Sajdi, za niedługo wróci Marcin Budziński, bo myślę, że gdzieś na ostatnie trzy cztery kolejki w tej grupie drugiej Marcin powinien już wrócić na boisko piłkarskie. Także przede wszystkim na tym się trzeba skupić. Ja będę robił wszystko i moi piłkarze również, żeby ten sezon zaliczyć do udanych. No teraz, kiedy jest ta reorganizacja, każdy patrzy przez pryzmat, no tak, był cel dostać się do pierwszej ósemki, nie? Cracovia się nie dostała, no czyli co? Czyli sezon nieudany. No nie można tak mówić, to jest sport. My cały czas jesteśmy w Ekstraklasie, natomiast ja patrząc na niektórych ludzi, Po tym meczu z Koroną Kielce odnosiłem takie wrażenie, jakby Cracovia spadła z ligi, jakby się stało jakieś wielkie nieszczęście. No, Cracovia dalej jest w Ekstraklasie, jest zespołem, który się w tej Ekstraklasie liczy, zespołem, o którym się mówi, że szkoda, że nie będzie grał w grupie mistrzowskiej. Dlaczego się tak mówi? Nie dlatego, że stawiałoby się Cracovię w roli faworyta do tytułu mistrza Polski czy do e, miejsca gwarantowanego udziałem w europejskich pucharach, tylko dlatego, że szkoda tak fajnie grającej drużyny, żeby nie mogła grać właśnie z takimi zespołami jak Legia, Lech, czy Pogoń, czy inne drużyny, które tam w tej pierwszej ósemce się znalazły. I to pokazuje, że Cracovia jest doceniana, ale ja też powiedziałem, że wcale nie uważam, żeby najsłabsze zespoły znalazły się w tej drugiej ósemce, bo uważam, że Śląsk Wrocław, czy Jagiellonia, czy Cracovia to są takie zespoły, które spokojnie mogłyby ogrywać te zespoły, które są w pierwszej ósemce. No tak się akurat na ten czas ta tabela podzieliła, ona się już po prostu inaczej nie podzieli i trzeba w tej grupie grać, w której się zakończyło sezon zasadniczy, a myśmy zakończyli na miejscu dziewiątym, mówię to z oporem maniaka, bo miejsce dziewiąte jest miejscem naprawdę bardzo dobrym w naszym przypadku. I teraz cała rzecz polega na tym, żeby to miejsce dziewiąte utrzymać i żeby mówić o Cracovii, że jest liderem grupy drugiej. I tak na to popatrzmy.
Przeglądałem statystyki po tej rundzie zasadniczej. Często mówiło się, że Cracovia sobie tą piłkę podaje, podaje na własnej połowie. Niewiele z tego, z tego wynika i to się okazuje być totalną nieprawdą, bo statystyki strzałów mianowicie, to jest to, co mnie interesowało, mianowicie <laughs> Cracovia jako drugi zespół w lidze ma najwięcej strzałów oddanych na bramkę przeciwnika, w kierunku bramki przeciwnika i trzecie miejsce, jeżeli chodzi o strzały celne za Legią i Lechem Poznań. To też obala krytyków pańskiej Cracovii, bo to pokazuje, że jednak sobie tę sytuację stwarzamy. No i też od razu drugie pytanie jakby z tym związane. To pokazuje chyba też, że tą kluczową kwestią braku awansu do ósemki była skuteczność.
No, niestety polska mentalność polega na tym, że my przyzwyczajeni jesteśmy do takiej gry bardzo chaotycznej, to znaczy jak najszybciej pod bramkę przeciwnika, jak najwięcej strzelać, nieważne z jakiej pozycji, nieważne po jakiej akcji, byleby strzelać, byleby biegać od jednej bramki pod drugą bramkę i wtedy ja zauważyłem, to się często kibicom podoba. Natomiast jeżeli drużyna gra na bazie utrzymywania się przy piłce, na bazie takiej kreatywności w grze, wymienia dużo podań, to to czasami nudzi albo sprawia, że kibic staje się niecierpliwy, no bo kibic chciałby, żeby drużyna od razu była pod bramką, od razu strzelała gole. Nowoczesna piłka na tym nie polega i to się będzie w miarę upływu czasu zmieniać. Ja też mm, słyszę nieraz na trybunach takie szydercze ole, Ale przyznam się szczerze, że mnie to bawi, czasami mnie to śmieszy, bo to pokazuje, że nie każdy to rozumie i ja nie mam już możliwości jak gdyby przekonać tych, którzy się nie chcą przekonać do tego, tylko mogę robić swoje i dalej, dopóki będę w Cracovii, konsekwentnie będę robił swoje, to znaczy Cracovia będzie podążała właśnie w tym kierunku, żeby długo utrzymywać się przy piłce, kreować grę. I tak jak pan powiedział, statystyki pokazują, że właśnie z tych akcji przygotowanych, z akcji przemyślanych, z akcji, które niekiedy trwają bardzo długo, my oddajemy sporą ilość strzałów, sporą ilość strzałów celnych. Oczywiście nie przełożyło się to na wynik, te strzały nie przekładały się na bramki, bo gdybyśmy tych bramek więcej strzelali, to pewnie dzisiaj bylibyśmy dużo wyżej w tabeli niż jesteśmy, ale nic nie dzieje się od razu. Trzeba pamiętać o tym, że ta drużyna w Ekstraklasie gra dopiero ze sobą pierwszy sezon. Ta drużyna też potrzebuje czasu w tej Ekstraklasie, żeby być takim zespołem, który zacznie strzelać więcej goli, który będzie mógł myśleć o wyższym miejscu w tabeli. No, myślę, że nikt przed sezonem nie zakładał czegoś takiego, że Cracovia musi walczyć o Mistrzostwo Polski, że Cracovia musi grać w europejskich pucharach. Ja sam słyszałem takie obawy ludzi, którzy patrzyli na skład Cracovii, że Cracovia będzie miała problem i to duży problem z utrzymaniem się w lidze, a tutaj czas pokazał, że Cracovia jest zespołem, który mierzy w górę tabeli, jest zespołem, który oceniany jest bardzo pozytywnie, jest zespołem, który się analizuje, jest zespołem, o którym się mówi, że ma swój własny styl. To są rzeczy, z których myślę kibice Cracovii powinni być dumni, a poza tym Cracovia jest jednym z bardziej medialnych klubów w Polsce, klubów, o którym, o którym się często mówi. To też jest jak gdyby powód do tego, żeby mówić o sporej satysfakcji. Jeżeli dołożymy jeszcze do tego końcówkę sezonu, która myślę będzie dla nas udana. Myślę, że obronimy to dziewiąte miejsce. Nawet nie myślę, tylko jestem o tym przekonany, bo wierzę w piłkarzy, że staną na wysokości zadania, że ambicja im nie pozwoli spaść niżej niż to dziewiąte miejsce, to myślę, że będziemy mogli zrobić później następne podsumowanie już całego sezonu, tego, który się zakończy, i mówić nie tylko o statystykach, nie tylko o tym, że Cracovia po prostu jest chwalona, ale również o dobrym wyniku, bo ja nie jestem człowiekiem, który po prostu jest wychowany tak, że jest chytry. Ja się umiem cieszyć małymi rzeczami, umiem poczekać, umiem być cierpliwy i umiem cieszyć się z tego, co mamy na chwilę obecną, bo pamiętam, chociaż mnie tutaj nie było, co było z Cracovią jeszcze parę sezonów wstecz. No, jak Cracovia grała, jak Cracovia funkcjonowała na boisku, ile miała punktów, o co się musiała martwić. Dzisiaj takiego problemu nie ma, chociaż bycie w tej grupie drugiej i podział punktów sprawia, że ta przewaga nad strefą spadkową to jest tylko pięć punktów albo aż pięć punktów.
Myślę, że też dawno Cracovia takiej sytuacji nie miała, nawet po podziale punktów, żeby być tyle nad tą strefą spadkową. I trzeba teraz zrobić wszystko, żeby poprawić właśnie naszą skuteczność, poprawić to, żeby z tych akcji ofensywnych i z tych strzałów, które oddajemy na bramkę celnych, więcej było tych strzałów, które będą bezpośrednio wpadać do bramki, bo to będzie dawało nam punkty. Te punkty nam są bardzo potrzebne i fajnie byłoby je zrobić jak najszybciej, żeby sobie, tak jak powiedziałem na początku z jednym, swoich z jednym ze swoich pierwszych wywiadów, zapewnić jak najszybciej utrzymanie, to spokojne utrzymanie, bo na tym mi przez cały sezon zależy najbardziej, żeby się spokojnie na parę kolejek przed zakończeniem sezonu utrzymać w Ekstraklasie, mieć spokój, dać szansę i możliwość pogrania młodym zawodnikom bez presji, bez obciążenia, bo takich piłkarzy też tutaj w Cracovii mamy, uzdolnionych, utalentowanych, młodych zawodników, którzy w niedługiej perspektywie będą przejmować pałeczkę po tych zawodnikach bardziej doświadczonych.